Gdy słońce zachodzi za horyzontem, cienie stają się dłuższe, a dusza zaczyna odczuwać ciężar istnienia. Depresja to słowo, które w naszym współczesnym świecie jest często redukowane do zaburzenia chemicznego w mózgu, do czegoś, co można naprawić pigułką. Ale czy naprawdę rozumiemy głębię tego doświadczenia? Czy dostrzegamy, że za zasłoną smutku kryje się coś więcej niż tylko biochemia? W ciszy własnego serca, gdy jesteśmy sami ze sobą, możemy usłyszeć delikatny szept duszy. To właśnie tam, w tej głębokiej przestrzeni wewnętrznej, depresja ujawnia swoje prawdziwe oblicze, nie jako choroba, ale jako wołanie naszej istoty duchowej o uwagę, o zrozumienie, o powrót do równowagi, która wykracza poza fizyczne ciało. Depresja to nie tylko ciemność, to również zaproszenie do poznania najgłębszych zakamarków własnego jestestwa. To jak duchowa noc ciemna, o której pisali mistycy przez wieki. Ból, który odczuwamy, nie jest przypadkowy ani bezsensowny. Jest on często pierwszym krokiem na ścieżce transformacji, początkiem podróży w głąb siebie. Przez wieki różne tradycje duchowe rozumiały to, co współczesna nauka dopiero zaczyna odkrywać, że cierpienie psychiczne ma wymiar, który wykracza poza mózg i umysł. W starożytnych tekstach hinduistycznych mówi się o tamas, ciemnej energii, która może ogarnąć duszę. W tradycji buddyjskiej rozpoznaje się dukkha, fundamentalne niezadowolenie z istnienia. Nawet w chrześcijaństwie znajdujemy opisy nocy ciemnej duszy, okresu duchowego kryzysu i oczyszczenia. Stefan, wybitny badacz duchowości i świadomości, podkreślał, że depresja to często próba duszy, by przebić się przez iluzję ego i odnaleźć głębszą prawdę o naszym istnieniu. Ta perspektywa oferuje nam nowe spojrzenie na cierpienie, które dotyka miliony ludzi na całym świecie. Kiedy patrzymy na depresję przez pryzmat duchowy, zaczynamy dostrzegać, że nie jest ona jedynie przeszkodą do pokonania, ale integralną częścią naszej duchowej podróży. Jest jak rzeka, która powoli, ale nieubłaganie drąży kanion w twardej skale, bolesna, ale kształtująca nas w sposób, który może prowadzić do głębszego zrozumienia i mądrości. Co ciekawe, osoby doświadczające depresji często raportują zwiększoną wrażliwość na energię, intuicję i synchroniczności. Jakby zasłona między światem materialnym a duchowym stawała się cieńsza. W tych momentach największego cierpienia niektórzy doświadczają przebłysków głębokiej mądrości, olśnień, które zmieniają ich perspektywę na zawsze. Czy to możliwe, że depresja jest nie tylko zaburzeniem, ale również bramą? Bramą do głębszego zrozumienia siebie, świata i naszego miejsca w kosmicznej układance.
Czy może być ona wezwaniem duszy do przebudzenia, do przypomnienia sobie prawdy, którą zagłuszyliśmy w zgiełku codziennego życia? W następnych rozdziałach będziemy zgłębiać te pytania, patrząc na depresję nie przez pryzmat patologii, ale przez pryzmat potencjału, potencjału do transformacji, uzdrowienia i duchowego przebudzenia. Będziemy badać, jak różne tradycje duchowe podchodzą do cierpienia psychicznego, jakie metody oferują dla jego zrozumienia i przekroczenia. Pamiętaj, że jeśli obecnie doświadczasz depresji, to co odczuwasz jest prawdziwe i ważne. Twój ból ma znaczenie, ale może mieć on również głębszy wymiar, który wykracza poza to, co mówi nam współczesna psychiatria. Może być on wezwaniem do podróży, która zaprowadzi cię do samego serca twojego istnienia, tam, gdzie czeka na ciebie głębsza prawda o tym, kim naprawdę jesteś. O tym właśnie będziemy mówić. O bólu, który pochodzi z duszy i o świetle, które może się z niego narodzić. W świecie, gdzie każde cierpienie próbujemy zaszufladkować i opatrzyć etykietą, depresja została zredukowana do zaburzenia chemicznego. Ale co, jeśli spojrzymy poza ten ograniczony paradygmat? Co, jeśli depresja jest zjawiskiem wielowymiarowym, które ma swoje korzenie nie tylko w ciele i umyśle, ale również w duszy? Tradycje duchowe od tysiącleci oferują nam alternatywne rozumienie ludzkiego cierpienia. W hinduizmie mówi się o tamasie, ciężkiej, ciemnej energii, która może zaciemnić świadomość człowieka. Nie jest ona traktowana jako choroba, ale jako stan energetyczny, który można przekształcić poprzez praktyki duchowe. Podobnie w buddyjskiej koncepcji dukkha rozpoznaje się, że cierpienie jest nieodłączną częścią ludzkiego doświadczenia, ale jednocześnie wskazuje się ścieżkę wyjścia poprzez medytację i mądrość. W tradycji sufickiej depresja może być interpretowana jako kabd, duchowe ściśnięcie serca, które poprzedza bast, duchowe rozszerzenie i oświecenie. Mistycy chrześcijańscy, jak święty Jan od Krzyża, pisali o nocy ciemnej duszy, okresie duchowego kryzysu, który paradoksalnie prowadzi do głębszego zjednoczenia z boskością. Te perspektywy nie negują biologicznych czy psychologicznych aspektów depresji, ale umieszczają je w szerszym kontekście. Sugerują, że depresja może być częścią procesu duchowego dojrzewania, transformacji i przebudzenia. Może być ona wezwaniem do głębszej introspekcji, do zadania fundamentalnych pytań o sens życia, do przewartościowania priorytetów i odnalezienia autentycznego połączenia z własną duszą. W wielu kulturach szamanistycznych stany podobne do depresji są interpretowane jako choroba szamańska, znak, że dana osoba jest powołana do roli uzdrowiciela. Zamiast tłumić te objawy lekami, społeczność wspiera osobę w przejściu przez ten trudny, ale transformacyjny proces. Po jego zakończeniu osoba często zyskuje nowe zdolności percepcji, empatii i uzdrawiania.
Współczesne badania nad psychodelikami, które są coraz częściej stosowane w leczeniu depresji opornej na tradycyjne metody, zdają się potwierdzać te starożytne mądrości. Pacjenci po terapii z użyciem psilocybiny czy ayahuaski często raportują głębokie doświadczenia duchowe, poczucie połączenia z czymś większym od siebie, odnalezienie sensu w cierpieniu i fundamentalną zmianę perspektywy. Co ciekawe, wiele osób po wyjściu z depresji opisuje ten okres jako niezbędny etap swojego rozwoju duchowego. Musiałam przejść przez tę ciemność, aby odnaleźć światło. To zdanie powtarza się w niezliczonych świadectwach. Depresja, paradoksalnie, może więc być katalizatorem głębokiej transformacji świadomości. Psycholog transpersonalny Stanisław Grof zaproponował termin kryzys duchowej emergencji dla opisania stanów, które z perspektywy konwencjonalnej psychiatrii mogą być diagnozowane jako zaburzenia psychiczne, ale w istocie są fazami intensywnego duchowego przebudzenia i transformacji. Te kryzysy często obejmują okresy głębokiej depresji, które poprzedzają przełom duchowy. Podobnie psychiatra David Lukoff zasugerował wprowadzenie do klasyfikacji diagnostycznej kategorii duchowego kryzysu transformacyjnego, rozpoznając, że wiele stanów, które obecnie klasyfikujemy jako patologiczne, może być w istocie częścią prawidłowego procesu duchowego dojrzewania. Te perspektywy nie sugerują, że powinniśmy odrzucić konwencjonalne podejścia do leczenia depresji. Przeciwnie, oferują one komplementarne rozumienie, które może wzbogacić nasze metody terapeutyczne. Jeśli depresja ma wymiar duchowy, to skuteczne leczenie powinno uwzględniać nie tylko ciało i umysł, ale również duszę. Praktyki takie jak medytacja, modlitwa kontemplacyjna, joga czy praca z oddechem mogą stanowić most między tradycyjnymi metodami terapeutycznymi a duchowymi aspektami uzdrawiania. Nie chodzi o to, by zastąpić jedne drugimi, ale by stworzyć holistyczne podejście, które adresuje wszystkie wymiary ludzkiego istnienia. W głębi depresji często kryje się fundamentalne pytanie o sens. Sens cierpienia, sens życia, sens własnego istnienia. Pytanie to wykracza poza domenę psychiatrii czy psychologii klinicznej. Jest to pytanie duchowe, egzystencjalne, które domaga się odpowiedzi równie głębokiej jak samo pytanie. Być może właśnie dlatego konwencjonalne metody leczenia depresji mają ograniczoną skuteczność, ponieważ adresują jedynie powierzchniowe symptomy, nie dotykając głębszego duchowego wymiaru cierpienia. Być może depresja jest nie tylko zaburzeniem do wyleczenia, ale również wezwaniem do duchowego przebudzenia, które wymaga od nas odwagi, by spojrzeć poza zasłonę zwykłej rzeczywistości i odnaleźć głębszą prawdę o naszym istnieniu. Istnieje fascynująca koncepcja, która pojawia się w wielu tradycjach duchowych. Idea, że przed przyjściem na ten świat nasze dusze zawierają swego rodzaju kontrakt lub plan życiowy.
Według tej perspektywy świadomie wybieramy doświadczenia, wyzwania i trudności, których będziemy doświadczać w czasie naszego ziemskiego życia. Czy możliwe zatem, że depresja, to głębokie, wyniszczające cierpienie, jest częścią planu, który sami stworzyliśmy dla własnego duchowego rozwoju? W tradycji buddyjskiej mówi się o bardzie, stanie pomiędzy śmiercią a ponownymi narodzinami, w którym dusza dokonuje wyborów dotyczących swojego przyszłego wcielenia. Hinduistyczna koncepcja karmy również sugeruje, że nasze obecne doświadczenia są rezultatem przeszłych działań i wyborów. Nie jako kara, ale jako lekcja, którą dusza potrzebuje przyswoić. Współczesni badacze świadomości, tacy jak Michael Newton czy Brian Weiss, poprzez regresję do życia między życiami dokumentują relacje tysięcy osób, które opisują proces planowania życia przed narodzinami. Co zaskakujące, wiele z tych relacji wskazuje, że dusze często wybierają trudne doświadczenia, włączając w to choroby psychiczne, traumy i cierpienie, właśnie po to, by przyspieszyć swój duchowy rozwój. Jeśli spojrzymy na depresję przez ten pryzmat, możemy zacząć postrzegać ją nie jako przypadkowe nieszczęście, ale jako starannie zaplanowane doświadczenie mające służyć określonemu celowi. Jakiemu? Relacje z regresji sugerują różnorodne motywy: rozwinięcie głębszej empatii, wzmocnienie wewnętrznej siły, nauczenie się bezwarunkowej miłości do siebie, odnalezienie głębszego sensu życia poza materialnymi przyjemnościami, czy przebudzenie duchowych darów i zdolności. Co ciekawe, osoby, które doświadczyły głębokiej depresji i wyszły z niej, często raportują właśnie takie transformacje. Mówią o większym współczuciu dla cierpienia innych, o odnalezieniu wewnętrznej siły, o której nie wiedziały, że posiadają, o przewartościowaniu priorytetów życiowych i odkryciu głębszego połączenia z wymiarem duchowym. Edgar Cayce, znany amerykański mistyk i wizjoner, często mówił o przednarodzeniowych planach duszy. W swoich odczytach podkreślał, że trudności, z którymi mierzymy się w życiu, nie są przypadkowe, ale starannie dobrane dla naszego indywidualnego rozwoju duchowego. Według niego depresja może być często wynikiem rozdźwięku pomiędzy świadomą osobowością a głębszym, duchowym planem duszy. Perspektywa ta oferuje radykalnie nowe spojrzenie na cierpienie psychiczne. Zamiast postrzegać depresję jako wrogą siłę, z którą musimy walczyć, możemy zacząć widzieć ją jako potencjalnego nauczyciela, przewodnika prowadzącego nas w głąb własnej duszy, ku prawdom, które być może celowo ukryliśmy przed sobą, by odkryć je na nowo w odpowiednim momencie. Nie oznacza to, że powinniśmy biernie akceptować cierpienie czy rezygnować z poszukiwania pomocy. Przeciwnie, jeśli depresja jest częścią duchowego planu, to sposób, w jaki na nią reagujemy, jak szukamy uzdrowienia, jest równie ważną częścią tego planu.
Być może właśnie poprzez aktywne poszukiwanie uzdrowienia, zarówno na poziomie fizycznym, psychicznym, jak i duchowym, realizujemy najgłębszy cel naszej duszy. Warto również zauważyć, że idea duchowego kontraktu nie oznacza fatalizmu. Wiele tradycji duchowych podkreśla, że choć ogólny zarys naszego życia może być zaplanowany, to szczegóły i sposób, w jaki reagujemy na wyzwania, są wynikiem naszej wolnej woli. Mamy więc moc przekształcania naszych doświadczeń, nadawania im znaczenia i wykorzystywania ich jako katalizatorów transformacji. Z perspektywy duchowej depresja może być więc postrzegana jako zaproszenie do głębokiej, wewnętrznej podróży. Podróży, którą nasza dusza zaplanowała dla nas przed narodzinami. Jest to podróż przez ciemność do światła, przez fragmentację do integracji, przez izolację do połączenia z większą całością. Wielu mistyków i duchowych nauczycieli doświadczało okresów głębokiej depresji i rozpaczy, które poprzedzały ich najgłębsze duchowe przebudzenia. Świętego Teresa z Avila, Rumi, Ramdas. Wszyscy oni przechodzili przez okresy ciemności, które ostatecznie prowadziły do przełomowych objawień i transformacji świadomości. Być może więc depresja nie jest błędem w systemie, ale integralną częścią procesu duchowego dojrzewania, procesem, który nasza dusza świadomie wybrała dla nas jeszcze przed naszym przyjściem na ten świat. Być może jest ona jak kokon, ciemny, ciasny, duszący, ale niezbędny dla metamorfozy gąsienicy w motyla. Jeśli obecnie przechodzisz przez depresję, rozważ możliwość, że nie jest to przypadek ani kara. Może być to głęboko znaczące doświadczenie, które twoja dusza wybrała dla ciebie z miłości i mądrości. Może być to zaproszenie do zadania najgłębszych pytań, do spojrzenia poza zasłonę codziennej rzeczywistości, do odnalezienia prawdy o sobie, która wykracza poza twoje ciało, umysł, a nawet obecne życie. Nie oznacza to, że masz cierpieć w samotności. Przeciwnie, szukanie pomocy, wsparcia i uzdrowienia jest częścią tej podróży, ale może zacząć postrzegać swoją depresję nie tylko jako wroga do pokonania, ale również jako przewodnika, który, choć surowy i wymagający, prowadzi cię ku głębszemu zrozumieniu, współczuciu i duchowemu przebudzeniu. A co jeśli twoja depresja nie jest błędem, ale doskonałym planem? Planem, który ty sam, jako dusza, stworzyłeś dla siebie z nieskończonej mądrości i miłości. Co jeśli jest ona dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś? Istnieje szczególna kategoria dusz, o których mówi się w wielu tradycjach duchowych. Starożytne dusze, Dusze, które przeszły przez liczne wcielenia, zgromadziły ogromne doświadczenie i mądrość. Co ciekawe, te właśnie dusze często doświadczają najgłębszych form depresji i duchowego cierpienia. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego te najbardziej doświadczone dusze muszą nieść tak ciężkie brzemię? Starożytne dusze niosą w sobie pamięć wielu żywotów, wielu doświadczeń, zarówno radosnych, jak i bolesnych. Ta zbiorowa pamięć, choć zwykle niedostępna dla świadomego umysłu, może manifestować się jako głęboki smutek, poczucie wyobcowania, tęsknota za domem, którego lokalizacji nie potrafimy określić. Jest to tęsknota nie za miejscem, ale za stanem bycia, stanem jedności, pełni i bezwarunkowej miłości, który jest naszym prawdziwym duchowym dziedzictwem. Współczesny nauczyciel duchowy Eckhart Tolle opisuje to jako ból ciała, skumulowane emocjonalne cierpienie, które nosimy w sobie, nie tylko z naszego obecnego życia, ale również z kolektywnej pamięci ludzkości. Im starsza dusza, tym głębszy może być ten ból, ponieważ niesie ona w sobie nie tylko swoje własne doświadczenia, ale również współodczuwa cierpienie całej ludzkości. Starożytne dusze często doświadczają tego, co mistycy nazywają świętym niezadowoleniem, głębokim poczuciem, że coś fundamentalnego brakuje w materialnym świecie, że rzeczywistość, którą postrzegamy zmysłami, jest jedynie cieniem, odbiciem głębszej, duchowej rzeczywistości. Ta świadomość może prowadzić do głębokiego poczucia wyobcowania i depresji, ale jednocześnie jest ona bramą do duchowego przebudzenia. Badania nad osobami doświadczającymi depresji wykazały interesującą korelację. Ludzie cierpiący na depresję często wykazują się większą empatią, głębszą intuicją i bardziej realistycznym postrzeganiem rzeczywistości niż osoby niedoświadczające depresji. Jest to zjawisko znane jako depresyjny realizm. Czy możliwe, że to właśnie starożytne dusze z ich głęboką mądrością i wrażliwością są szczególnie predysponowane do dostrzegania rzeczywistości taką, jaka jest, zarówno w jej pięknie, jak i tragizmie? W tradycji buddyjskiej mówi się o bodhisattvach, istotach, które osiągnęły oświecenie, ale dobrowolnie wracają do świata cierpienia, aby pomagać innym. Te dusze często doświadczają głębokiego bólu, ponieważ są niezwykle wrażliwe na cierpienie innych istot. Podobnie w tradycji chrześcijańskiej koncepcja noszenia krzyża sugeruje, że duchowo zaawansowane dusze często dobrowolnie przyjmują cierpienie jako część swojej służby dla ludzkości. Ale co z praktycznym wymiarem? Jak starożytna dusza może przekształcić swoją depresję w narzędzie duchowego wzrostu i uzdrowienia? Oto kilka ścieżek, które mogą pomóc w tej transformacji. Pierwsza to akceptacja. Zamiast walczyć z depresją czy postrzegać ją jako wroga, można zacząć widzieć ją jako nauczyciela, przewodnika prowadzącego w głąb własnej duszy.
Ta zmiana perspektywy nie eliminuje cierpienia, ale nadaje mu znaczenie i cel, co samo w sobie może przynieść ulgę. Druga to praktyka uważności. Medytacja, świadomy oddech, obserwacja myśli bez osądzania. Te praktyki pozwalają stworzyć przestrzeń między sobą a depresją. Przestrzeń, w której możemy doświadczyć naszej prawdziwej natury, wykraczającej poza wszelkie stany emocjonalne. Trzecia to służba. Paradoksalnie, jednym z najskuteczniejszych sposobów na przekształcenie własnego cierpienia jest skierowanie uwagi na cierpienie innych. Służba, wolontariat, dzielenie się swoim doświadczeniem z innymi, którzy przechodzą przez podobne trudności. Wszystko to może nadać nowy wymiar i cel naszemu cierpieniu. Czwarta to łączność z naturą. Starożytne dusze często czują głębokie pokrewieństwo z naturą, z jej cyklami, rytmami i mądrością. Spędzanie czasu w przyrodzie, obserwowanie jej procesów, uczestniczenie w jej cyklach może przynieść głębokie uzdrowienie i przypomnienie o naszym miejscu w większej całości. Piąta to twórczość. Sztuka w jej różnorodnych formach, pisanie, malarstwo, muzyka, taniec, może być potężnym narzędziem transformacji cierpienia. Poprzez twórczą ekspresję możemy nadać formę i znaczenie naszemu wewnętrznemu doświadczeniu, przekształcając ból w piękno. Szósta to praktyka wdzięczności. Nawet w najgłębszej depresji możemy znaleźć małe rzeczy, za które możemy być wdzięczni. Ta praktyka stopniowo przekształca naszą percepcję, pozwalając dostrzec światło nawet w najgłębszej ciemności. Siódma to praca z energią. Praktyki takie jak Qigong, Tai Chi, yoga czy Reiki pomagają harmonizować i oczyszczać nasze pole energetyczne, które może być zaburzone podczas depresji. Te praktyki mogą pomóc w przywróceniu równowagi między ciałem, umysłem a duchem. Ósma to rytuał. Świadome tworzenie i uczestniczenie w rytuałach, czy to tradycyjnych, czy osobistych, może pomóc w przywróceniu poczucia sensu, struktury i połączenia z czymś większym od nas samych. Dziewiąta to wspólnota. Znalezienie duchowej wspólnoty, grupy wsparcia czy nawet jednej osoby, która rozumie i szanuje naszą duchową ścieżkę, może być nieocenionym wsparciem w procesie transformacji depresji. I wreszcie, dziesiąta, zaufanie. Zaufanie, że depresja, jakkolwiek bolesna, nie jest końcem, ale częścią większego procesu transformacji i przebudzenia. Zaufanie, że za najgłębszą ciemnością kryje się światło, które jest naszą prawdziwą naturą.
Pamiętaj, że duchowa perspektywa na depresję nie neguje wartości konwencjonalnych podejść terapeutycznych, psychoterapii, leków, zmian w stylu życia. Przeciwnie, podejście holistyczne, które integruje zarówno duchowe, jak i konwencjonalne metody, oferuje najlepszą szansę na głębokie i trwałe uzdrowienie. Być może więc, jeśli jesteś jedną z tych starożytnych dusz niosących ciężkie brzemię depresji, twoje cierpienie nie jest karą ani przypadkiem. Jest to dar, wyzwanie i zaproszenie. Zaproszenie do odnalezienia głębszej prawdy o sobie, do przebudzenia się do swojej prawdziwej natury, do przypomnienia sobie, że jesteś czymś znacznie większym niż twoje ciało, umysł, czy nawet ta pojedyncza inkarnacja. W tej perspektywie depresja staje się nie tyle problemem do rozwiązania, co drzwiami do przebudzenia, bolesnym, ale niezbędnym procesem, przez który dusza przechodzi w swojej podróży do pełni, jedności i bezwarunkowej miłości. Jest to podróż, którą podjąłeś z odwagą i mądrością. Podróż, która ostatecznie prowadzi do domu, do twojej prawdziwej natury, do światła, którym w istocie jesteś. Jeśli poruszyła cię ta duchowa perspektywa na depresję, nie zatrzymuj tej wiedzy tylko dla siebie. Zapisz się na nasz kanał, aby otrzymywać więcej głębokich przemyśleń o duchowej naturze naszych życiowych wyzwań. Zostaw komentarz, dzieląc się swoimi doświadczeniami lub pytaniami. Twoja historia może być światłem dla kogoś, kto obecnie przechodzi przez ciemność. Pamiętaj, że w duchowej podróży nigdy nie jesteś sam. Subskrybuj, komentuj i bądź częścią naszej wspólnoty dusz poszukujących głębszej prawdy.